Pięć powodów, dla których nie masz polisy na życie. Najczęstsze odpowiedzi naszych klientów.
Jeszcze mam czas.
Do momentu, aż go nie masz. Diagnozy nie uprzedzają, po prostu wjeżdżają z buta i rozwalają życie.
Nie chcę o tym myśleć.
Super. Choroba też nie pyta, czy masz ochotę, po prostu cię dopada i wtedy wychodzi, kto miał plan, a kto tylko wymówki.
Mam coś w pracy.
A co jeśli jutro firma ci podziękuje? Albo zmieni zasady gry? Świetna strategia <laughs> na totka.
To za drogie.
Netflix, Uber, kawa, ciuchy to nie za drogie, ale bezpieczeństwo twoje i rodziny już tak? Nie chodzi o cenę, chodzi o priorytety.
Nie znam nikogo, kto to ogarnia.
I już znasz. Jestem tu po to, żebyś w końcu dorósł do tej rozmowy. Wyślij wiadomość, zobacz, jak wygląda prawdziwe zabezpieczenie, to które działa, gdy wszystko inne zawodzi.